No.
Jechu.
No skip.
3 złote. Pozdro Geluś czat spam serca dla Grześka alb jedno będzie dziś cos takiego jak wczoraj.
Mam do ciebie, to znaczy Jezu, sorry, że tak wjechałem, ale szkoda, że mi promo wczoraj nie zrobiłeś, bo ci donate <laughs> wysłałem, ale nie wiem.
Dlaczego? Dlaczego?
No bo nie promujesz za donaty.
Dzięki za 3 złote, przyjacielu. Nie robię takich rzeczy.
No szkoda.
Kogórek, ogórek, zawita dziś do mych dziurek, gdy nie ma męskiej pały, ogórek.
Mogę zrobić... Mogę sobie zrobić zdjęcie w sumie z tobą?
Dawaj.
Yahoo.
Poczekaj.
65 złotych.
Co?
Siema Geluś, jak tam życie mija, pozdrowisz mnie.
Dobra, mam fotkę.
Dobra, dobra, trzymaj się.
Dobra.
Siema Geluś, jak tam życie mija, pozdrowisz. Fotoradar robi sobie ze mną codziennie, kurwa, zdjęcia. To jest zaskakujące. To jest wręcz dziwne.
Siema, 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 siema.
To.
Mogę zdjęcie?
Poczekaj. Dzięki za 10 zł.
Spajki.
Dawaj, dawaj.
Mogę zdjęcie?
10 złotych. Zrób kaczora, masz na kole.
Czekaj. Dziena, pozdro.
No, trzymaj się. Co to kurwa sesja zdjęciowa czy omeglowy świat alternatywny? Cześć.
Hejka.
Kurde, ale masz dużą bluzę. To wygląda jak taki żółty worek po ziemniakach.
Zio. 3 złote.
Ile masz lat?
Czemu jesteś kur a takim atencjuszem?
16.
16? Ej, ja mam 17. Skąd jesteś?
Ze Śląska.
Ze Śląska. Ja jestem z Poznania. Poznań odpowiednie miasto, żeby się poznać. Masz Instagrama?
Mam.
To możesz mi zapodać tu na tym czacie, tu. Jakby się rozprawkę pisała, tak wygoogluj Instagrama.
Jak ja to Dominik.
Dobra.
5 złotych. A MSSZ jeszcze tu mordko.
A ogólnie masz chłopaka, czy nie?
Nie.
Nie masz chłopaka?
Nie mam.
Czekaj, trzeba cię prześledzić, trzeba cię sprawdzić na Instagramach. Pobawię się w Malanowskiego. I want you in my room.
Brokuła pakuła. 3 złote. Siema, pozdrowisz.
Ty, bo cię nie mogę znaleźć. Rozdupcyłaś Instagrama.
Jak to?
Ty dobra jesteś!
Jestem.
Czemu język? Weź tak, czemu taki język wystawiasz na co drugim zdjęciu?
No bo lubię język.
Lubisz język? Dobra, macie tutaj Instagrama koleżanki, możecie jej zrobić 500+, a ja lecę dalej.
Gabrychoa. 3 złote. Heja, pozdrowisz? Zrobisz kaczora?
Trzymaj się.
Haha.
Papa.
Ale jaka zadowolona, zrobisz kaczora? Zrobię kaczora. Siemano, Doknes w ogóle strzała. Widziałem, że coś napisałeś, czy żel to, czy gel to żel, a czy gel to żel, albo żel to gel. Nie wiem, o co tam chodziło. Ły zapryjano stozaniu, na czołeni paju, how do you do you do, kanikuły zapryjano stozaniu, na czołeni paju, how do you do you do. Ja nie wyślę, wysłał 15 polskich pieniędzy.
MRVOXI. 15 złotych. Ja nie wyślę donatę? Dawaj kaczora mniej niż 3.
Dzięki za 15 pieniążków. Trzymaj kaczorka, a my idziemy robić tutaj rozpierdol standardowo. Kurwa, czekaj, bo ten czat zapierdala, co ty napisałeś? Pytam się, czy Geluś się czyta żeluś. Nie, Geluś czyta się normalnie, stary Geluś. Nie, nie przez Z, tylko normalnie przez G. W sensie nigdy się nad tym nie zastanawiałem, ale ja zawsze mówię Geluś.
Filipski podkreślnik. 3 złote. Siema, spotkałem księdza na Ome, pozdro.
Cześć.
Ale mnie przełączyły. Dzięki za 3 złote. Księdza spotkałeś. Jest tu ministrant. Nie ma księdza, ale jest taki gość. A 2-0 w skipowaniu! <laughs> Skurwysynu! Ogólnie Torcio przegrywa 2-0 w skipowaniu. Przy 3-0 jest walkover. Tak więc Torcio, rozpierdolę cię. Ogólnie jestem szybki. Zrób formułę. 1-1, 2-0, 2-0! Jakie Cześć! Jakie 1-1? No ja szybciej cię skipnąłem.
Przedłużacz leży.
Cześć!
Siema.
Ej, czuję się, jakbym cię dominował, bo jestem u góry.
Podaj kanał do YouTube'a.
A czemu tam jesteś na dole?
Bo mam kamerkę na górze.
Kurwa, co my mamy, omegle dwupiętrowe?
No.
Ty. W sumie to fajna opcja. Co mam ci podać?
YouTube'a.
Doknes.
Doknes?
Doknes.
Przecież Doknes ma inny głos.
No, ale kurwa, jakbyś nie wiedział, jest kwarantanna i jestem chory i mi się głos zmienił.
No to pozdro tam, ja lecę śmiecia.
No, pozdro. Ziomek, ziomek, zniszczę te baterie w moment. Ziomek, ziomek, w Polsce będzie jak we Włoszech. Każdy je makaron, sam go ze sobą noszę.
Yahoo. 35 złotych. A masz na kole.
A dziękuję, panie Jachu, za 35 polskich pieniążków, strzała dla ciebie. Naprowadzisz, no jesteś najlepszy. Puściłeś ogórka, teraz puściłeś tutaj koronę. No ogólnie gościu wierzył, że jestem Doknesem, a Doknes ma taką fryzurę, kurwa, ustawioną na Irokeza do góry, z tego co ja pamiętam. Chyba że ja go z kimś pomyliłem. Aczkolwiek ten...
Gelusia trafiłem. Siema, Geluś.
Gdzie mnie trafiłeś?
Siema.
Gdzie mnie trafiłeś?
<laughs> Na omę.
A, myślałem, że celowałeś we mnie z Kałasznikowa w Counter Strike'u.
Tak, celowałem. Tak, no.
Czemu nie śpisz?
Co, ja?
No.
Nie wiem, a czemu mam spać?
Bo jest 22, były już smerfy.
<laughs> No były, były.
Nie no, w sumie smerfów nie ma, bo Slike się na łyso obciął.
Mogę zdjęcie zrobić?
No dawaj, robimy zdjęcie. Szybki fotoradar i lecimy dalej. Dobra, trzymaj się, wariat, piąteczka. Live'a ci zablokują za to dziecko. Nie zablokują mi live'a za to dziecko. Jakbym gadał z nim z godzinę, to mi zablokują. Ale jak gadam z nim chwilkę, to mi nie zablokują. Kuły zapryjano sto za niu, na czołem i paju. How do you do you do. Kanikuły zapryjano sto za niu. Masz jeszcze jednego, pozdrowisz Franków? Pozdrawiam Franków, dzięki za 15 zł, wariacie.
MRVOXI. 15 złotych. Masz jeszcze jednego mniej niż 3, pozdrowisz Franków?
Pozdrawiam.
XD.
Cześć!
Siema.
Siema.
Co tam?
Ale masz rury w mieszkaniu.
Dzięki.
Dzięki? Nie słychać cię.
Chcemy, bo to nasza epoka. Cześć.
Hejka.
Blondynka i czarna. Która jest starsza?
Zgaduj.
Nie wiem, ty masz większy dekolt, jesteś bardziej tutaj taka obrania, czyli ty jesteś starsza.
Co? Naprawdę?
Blond jest starsza.
Ja mam zwykłą koszulkę.
No dobra, ale siedziałaś tak, że powiem ci, ty się ciesz, że ci sutek nie wyskoczył.
Kocioł. 3 złote.
Co?
Siema, zrob kaczora, pozdrowisz.
Sorry.
Dobra. No i mnie skipnęła, no widzisz, kobiety takie są. Zrobisz kaczora?
Olik. 4 złote. Siema Gelu, zrobisz intro do poradników, bo OL i Q to generalnie dobre poradniki robi i cos od siebie miały być telefony.
Okej, ogólnie jak ktoś to rozszyfrował, to mu powiedziałem, że jak był mały, to mu wsadzali chuja do herbaty. Ale nie wiem, czy to rozszyfrował.